Dzisiaj będziemy rozmawiać z profesorem Tadeuszem Lutym, rektorem Politechniki Wrocławskiej, głównej uczelni, na której zależy na siedzibę Europejskiego Instytutu Technologicznego. Panie profesorze, chcieliśmy się zapytać, jak do tej pory wyglądała promocja siedziby Europejskiego Instytutu Technologicznego, którą wykonywała Politechnika Wrocławska.
Więc promocja działań, a właściwie inicjatywy Wrocławia, ażeby główna siedziba Instytutu, jak również jedna z wspólnot wiedzy Europejskiego Instytutu Technologicznego była zlokalizowana we Wrocławiu. Ta promocja zaczęła się od samego początku, kiedy prezydent Barroso wysunął w ogóle ten pomysł, a polegała na różnych działaniach. Po pierwsze, z racji tego, że uczestniczę w pracach European University Association, czyli takiej konferencji rektorów europejskich, na wszystkich spotkaniach rektorów uniwersytetów europejskich twierdziłem, że idea Europejskiego Instytutu Technologicznego jest niesłychanie potrzebna i że jest potrzebna przede wszystkim tak zwanym nowym państwom europejskim, Unii Europejskiej, a w szczególności powinny być to lokowane właśnie w miejscu, w którym trzeba zadbać o tak zwany zrównoważony rozwój Europy. Wrocław, idealne miejsce w tym względzie. Doprowadziłem do tego, że już po roku dyskusji oficjalna opinia tego gremium, czyli Konferencji Rektorów Europejskich Uniwersytetów, była dla samego pomysłu EIT pozytywna, bowiem z początku był dość sceptyczny pogląd na ten temat, przede wszystkim wyrażany przez rektorów uczelni brytyjskich, skandynawskich, po trochu niemieckich, krótko mówiąc tych krajów, które mają dobrze rozwiniętą już infrastrukturę badawczą i które tak naprawdę potrzebują tylko zwiększonych pieniędzy, a nie potrzebują nowych struktur, nowych pomysłów organizacyjnych. My zaś uważamy, że potrzebujemy instytucji europejskiej, która by odkryła w tej części Europy potencjał intelektualny. I przez siedzibę tego instytutu we Wrocławiu możemy to zrobić, a równocześnie pokazać, co potrafimy robić przez posiadanie jednej z siedzib wspólnoty wiedzy, innowacji, wiedzy i innowacji. Jaki temat byłby tej wspólnoty, to jest sprawa jakby drugorzędna w tej chwili, aczkolwiek ogromnie ważna i my się jako Wrocław też do tego przygotowujemy, a w szczególności Politechnika Zaproponowała, ażeby tym tematem przewodnim Wspólnoty Wiedzy i Innowacji były w pierwszym rzędzie kwestie związane z informatyką i teleinformatyką, wszystkimi technologiami, które określa się z angielska skrótem ICT, czyli Information and Communication Technologies. I w tej materii prowadzimy już intensywne prace w ramach projektu EIT+, równolegle z drugim tematem, który chciałbym podkreślić też bardzo ważnym, mianowicie materiałów zaawansowanych i nanotechnologii. Tyle, że który z tych tematów będzie bardziej atrakcyjny dla ciała zarządzającego Europejskim Instytutem Technologicznym, to się dowiemy mniej więcej za rok, bowiem prawdopodobnie w czerwcu zapadnie decyzja polityczna, gdzie rektorat tego instytutu będzie ulokowany, oby we Wrocławiu, mamy moim zdaniem duże szanse. I później na podstawie tych kompetencji tego ciała zarządzającego zostanie podjęta decyzja, który temat będzie rozwijany we wspólnotach wiedzy i innowacji.
Czy podczas tych rozmów z rektorami innych uczelni europejskich miał pan takie odczucie, że jednak jesteśmy popierani, że mamy sojuszników w Europie wśród innych uczelni?
Tak, mógłbym dać taki przykład, może trochę żartobliwy, ale jednak kiedy na ostatniej konferencji w Brukseli przedstawiciel Komisji Europejskiej zapytał czterech rektorów siedzących za stołem prezydialnym jako tak zwanych panelistów. Wśród tych czterech rektorów była pani rektor Uniwersytetu w Uppsali, pani Ullinius, wiceprezydent EUA, był szef rektorów włoskich, rektor Uniwersytetu Monachium i ja. I kiedy padło to pytanie, to pani rektor Ullinius mówi, to było pytanie na temat EIT. Czy model EIT, taki właśnie rozczłonkowany jest rektorat, czy ten model jest lepszy niż model amerykański, który kreuje jedną silną uczelnię? To pani prezydent Ullinius powiedziała, my tu mamy specjalistę od EIT i z pewnością pan rektor Luty na to odpowie. Inaczej mówiąc, to wskazuje oczywiście na to, że koledzy, rektorzy wiedzą, że my jesteśmy nie tylko entuzjastami, prawda, ale jesteśmy do tego, można by rzec, bardzo dobrze przygotowani. I kandydatura Wrocławia jest w tym gremium akademickim bardzo oczywista. I mógłbym nawet powiedzieć, trochę może nieskromnie, że gdyby o siedzibie EIT decydowało grono rektorów europejskich uniwersytetów, To ja bym dzisiaj powiedział, że jestem pewny tej decyzji dla Wrocławia. Myśmy zrobili bardzo wiele w tej materii. Przypomnę konferencję rektorów uniwersytetów europejskich, która się odbyła tutaj we Wrocławiu, w Politechnice Wrocławskiej w październiku ubiegłego roku. I ta konferencja była wielkim sukcesem organizacyjnym, o co wszyscy uczestnicy podkreślali, a zjechało ponad 300 rektorów uniwersytetów z całej Europy. Więc wiedzieli, odkryli Wrocław jako miasto, odkryli w pewnym sensie również Wrocław jako środowisko akademickie, ale przede wszystkim zobaczyli, że Politechnika Wrocławska i inne uczelnie akademickie to są uczelnie, które są przygotowane do tego, żeby gościć, mieć siedzibę takiej instytucji europejskiej.